Witajcie. W internecie można natknąć się na tego typu komentarze. Powiedzmy tutaj, jak jest napisane: Amen, przesyłam link, co Bóg Jahwe mówi na temat szczepień, kwarantanny, jak chorób stwarzanych przez człowieka. Błogosławię was w imieniu Yahushua Shalom. Jeżeli widzicie tego typu komentarz, tak, imię pisane z dużych liter, gdzie nawet to Yahushua nie jest poprawne, ale mniejsza o to, za chwilę wam coś pokażę. Jeżeli natkniecie się na ten komentarz, to miejcie na uwadze, że to jest sekta i w tym filmiku wam udowodnię, że istotnie tak jest. Mimo tego, że nagrywałem już sporo filmików na ten temat, to odświeżam to z tego względu, że czasem ja także jak widzę, jak powiedzmy wejdę na jakiś filmik albo coś, to, to widzę ludzi, którzy promują nadal sektę Amightywind, tak? Więc chcę i również ja ponownie przed tym ostrzec. Nie zapomniałem o was, ludzie z sekty Amightywind. Mało tego, sami mi o sobie przypominacie, więc pokazuję i objaśniam was po raz kolejny, tak? Na własne wasze życzenie. Ok, więc przejdźmy do... Pokażę w ogóle stronę, jak, jak wygląda strona Amightywind. Jeżeli ktokolwiek z was się na to natknął, uciekajcie od tego, ok? To jest niczym sekta Świadków Jehowy. Oni niby mówią, że znają hebrajski i tak dalej. Oni tak naprawdę nie mają pojęcia o tym języku. Ja znam, powiedzmy, podstawy i wiem, że w Biblii nie ma ani razu napisane po hebrajsku Yahushua. Nie ma czegoś takiego. Jest napisane Jeszua, tak? Co oznacza zbawienie, nawet jeżeli byśmy czytali po hebrajsku, nawet Nowy Testament, tak? Ale Yahushua nie ma. Nie ma. Nawet w Starym Testamencie nie ma Yahushua, tak? Może być napisane Jehoshua, jeżeli chodzi o Jozuego, ale chcę wam coś powiedzieć, jeżeli chodzi o to, co napisali w proroctwie sto pięćdziesiąt trzy. Jakie tutaj jest kłamstwo?
Objaśniam ich kłamstwo. Pokazuję i objaśniam. Proroctwo sto pięćdziesiąt trzy. Więc tak. Tutaj mają napisane, że ja nie zapisuję jego imienia Jeszua, tak? I tu jest napisane, ja powiedziałem to raz za razem poprzez ten apostoł i prorok, ja ostrzegałem raz za razem, a pomimo to oni nie słuchają, nawet ci, którzy e, twierdzą, ja znam hebrajski. I oni nawet zgodzą się, że to imię oznacza Jach zbawia. <laughs> Tak, ja znam hebrajski. Słuchajcie, ludzie, którzy mieszkają w Izraelu, którzy od urodzenia studiują język hebrajski, którzy nawracają się na wiarę w Mesjasza, wiecie jak właśnie mówią na naszego Mesjasza? Właśnie mówią Jeszua, a nie Jahuszua. I to w Izraelu. Podkreślam jeszcze raz, tam ludzie znają hebrajski. Ale nie, Eliszewa wie lepiej, że to trzeba mówić Jahuszua. Nie. Posłuchajcie sobie hebrajskich piosenek chociażby. Ok? Tam śpiewają Jeszua. Jeszua. I ludzie są dotykani przez Ducha Świętego, ludzie są zbawiani. Oni naprawdę uznali Jeszuę za swojego Pana i Zbawiciela i naprawdę Mu służą. Nikt z nich nie, nie mówi Jahuszua. Ok? Mówią Jeszua i są zbawiani w ten sposób. Więc Eliszewa tutaj oczywiście, jak i cała ta sekta, myli się, jeżeli chodzi o imię Zbawiciela po hebrajsku. Nie ma czegoś takiego, że trzeba mówić Jahuszua. Tak? I Żydzi uznający e, wiarę w Mesjasza najlepiej o tym wiedzą, bo są zbawiani przez to imię. Kolejna kwestia. On powiedział, Ojciec w niebie, ja jestem, który jestem. Kolejna ściema. Kolejna ściema. Dlaczego? Ponieważ w języku hebrajskim, tam gdzie jest napisane, jest to też często tłumaczone. Ja uważam, że błędnie. Dlaczego błędnie? Bo tam jest napisane po hebrajsku Echie, Asher, Echie, co jest tłumaczone na jestem, który jestem, ale W starej Biblii Gdańskiej i tam jest napisane poprawnie będę, który będę. Dlaczego będę, który będę? Ponieważ echie nie oznacza jestem, to słowo echie, tak? Tylko oznacza właśnie będę. Taką ciekawostkę wam powiem. Więc jeżeli to jest objawienie, jest inne słowo, które oznacza jestem, tak? Inne hebrajskie słowo. Echie oznacza będę, a tam jest napisane echie, będę, asher, który lub kto, tak? Echie, który będę. Yy, tak się Bóg przedstawił Mojżeszowi. Więc jeżeli ta Eliszewa ma takie objawienia od Boga, to Bóg by, Bóg by jej powiedział, że to imię to jest będę, który będę. Albo że imię Jeszua jest imieniem poprawnym, tak? Bóg by jej nie ściemniał, gdyby te proroctwa były fałszywe. Yy, prawdziwe, tak? Bóg by jej nie ściemniał. A tutaj to jest zwykłe kłamstwo, to sobie yy, można poczytać, że to ona sobie wymyśla te proroctwa, aby szukać chwały u siebie, tak? Że niby, a jednak ja przez dwadzieścia sześć lat krzyczałem, że niby to Bóg mówi, tak? To głośno i krzyczałem to wyraźnie. To nie jest zwyczajna kobieta, tak? To nie jest zwyczajna kobieta. Widzicie? Ona szuka chwały dla siebie. Ona potrafi słyszeć z nieba, tu jest napisane. Ściema, ponieważ yy, ona słyszy te rzeczy prosto z piekła. Ona słyszy te rzeczy od diabła, żeby ona wywyższała siebie samą. Nawet jeżeli pewne rzeczy tutaj może, które mówi, są prawdziwe, tak? To jest to pomieszane, jest pomieszana prawda z kłamstwem. Aby ludzie dali się zwieść temu, tak? I powiedzmy, jest promowany Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy. W tym psalmie nie ma absolutnie nic złego, ale jeżeli powiedzmy prawda jest mieszana z kłamstwem, to ostatecznie równa się to kłamstwu. Kiedy w, matematycz- w matematyce dodacie plus do minusa, to co wam wychodzi? Coś pomiędzy plusem a minusem? Nie, wychodzi ostatecznie sam minus, ok? Czyli jeżeli dodajesz prawdę do kłamstwa, to wychodzi ostatecznie kłamstwo. Więc można powiedzieć, że cała ta misja to jest ogólnie ściema na maksa, ok? Nie ma w tym prawdy, absolutnie. Jest, jest to e, minus, a nie plus.
Wchodzenie pod prawo, tutaj jest tak dużo. Ta Eliszewa ogólnie, z tego co widzę, to bardzo dużo czyta po prostu świeckich artykułów i potem sobie dodaje z Bożego Słowa coś na ten temat, tak? Aby zwieść ludzi. To tak samo jak powiedzmy Jasnowidz y, Jackowski. On też czyta pewne rzeczy w internecie, tak? I też na podstawie tego sobie różne rzeczy dodaje. To jest łatwe, aby wymyślić sobie jakieś proroctwo, ponieważ to jest, wiecie czym to jest? To jest wyciąganie wniosków na podstawie tego, co się czyta. To nie jest żadne proroctwo. Po prostu wyciąga się wnios- wnioski z tego, co, co się czyta. Łatwo można wyciągnąć wnioski, że powiedzmy ten wirus to ściema, tak? Tutaj nie trzeba być żadnym prorokiem, aby to wiedzieć. Wystarczy spojrzeć na to, co ma miejsce. Jak niektórzy przewidują, że ma być kolejna fala, powiedzmy, jesienią tego wirusa. No to łatwo wyciągnąć, wyciągnąć wniosek, że skoro ktoś to przepowiada, to widocznie człowiek macza w tym swoje palce. Przecież nie można manipulować wirusem. Gdyby to było prawdziwe, to sam wirus by działał w ten sposób, kiedy by chciał i człowiek by nie mógł sobie powiedzieć, o, będzie kolejna fa- fala jesienią albo na zimę, albo coś takiego, tak? To wirus by podjął decyzję, kiedy zaatakować, tak? Ja tak mówię w przenośni by podjął decyzję, bo yy, wiecie, to jest tylko wirus, tak? Ale człowiek by się tego nie spodziewał kompletnie. To by mogło nastąpić, że kiedykolwiek by się człowiek tego nie spodziewał. Czy to jest jesień, czy zima, człowiek by nie mógł tego przepowiedzieć, tak? I łatwo wyciągnąć wniosek, że to jest jedna wielka ściema. A tutaj pojawia się prorokini, która mówi, że która ostrzega, że Bóg jej niby powiedział, że to jest, wiecie, wymysł człowieka, ten wirus.
I, po, i to potrzeba specjalnego objawienia od Boga, <laughs> tak? Nie trzeba żadnego specjalnego objawienia, tutaj wystarczy naprawdę pomyśleć. Wystarczy trochę pomyśleć na ten temat, tak? Co tu jeszcze można by powiedzieć? O Donald Trump. Moment, przeczytamy to. A Donald Trump. Ja dałem Eliszewi Eliahu proroctwo dla ciebie. To nie był Mark Taylor. On nawet nie jest prorokiem. Czy wy w ogóle wiecie, kim jest prorok? Ja zapowiedziałem, że to on wygra wybory. Bla, bla, bla. Ty, Donaldzie Trump, jesteś otoczony przez zło. Ta sekta ogólnie promuje Donalda Trumpa. Wiecie co? To jest też poleganie na człowieku, ponieważ yy, co w ogóle jest zabawne, jeżeli chodzi o Donalda Trumpa. Tak wielu ludzi go czci, tak wielu chrześcijan go promuje i tak dalej. A ja widziałem nie tak dawno filmik, jak on stał przed pomnikiem, zgadnijcie kogo? Papieża Polaka Jana Pawła drugiego. Okay? Jest taki filmik w internecie, możecie go sobie łatwo znaleźć. Bałwochwalstwo. Jeżeli byśmy zobaczyli coś takiego, jak robi polski prezydent, tak, to natychmiast byśmy uznali to za bałwochwalstwo, za coś złego. Ale niech to wam nie, nie przeszkadza, aby promować Donalda Trumpa. E, oczywiście módlmy się za niego, módlmy się za każdego prezydenta, e, bo mamy ogólnie błogosławić e, rząd, w tym naszych wrogów nawet, tak? Mamy kochać naszych nieprzyjaciół też. Nawet w Korei Północnej modlą się chrześcijanie za tego Kim, Kim Jonga, aby był zbawiony. Więc ogólnie błogosławmy takich ludzi, kimkolwiek by, by oni nie byli. Ale też miejmy na uwadze, że to nie są, że ludzie u, wła- u władzy ogólnie nie mogą być właściwie prawdziwymi chrześcijanami. Jak ja widzę ogólnie, jak w Polsce powiedzmy, ludzie kochani, jak ludzie chodzą na te wybory i oni myślą, że cokolwiek zmienią. Chrześcijanie, którzy myślą, że cokolwiek zmienią na tym świecie, to ja nie wiem, czy oni czytają w ogóle Biblię, czy nie. Z góry jest ustalone, ogólnie, Powiem w ten sposób. Głosy, nawet w ogóle, ja nie wierzę, że głosy ludzi mają jakiekolwiek znaczenie. Jeżeli ktoś ma ochotę, niech głosuje, ale popełnia głupotę, bo to już jest i tak ustalone z góry. Nie masz wpływu na to, kto będzie prezydentem, tak? Weź to pod uwagę. A to tak mniejsza, bo jesteśmy przy tym temacie Donalda Trumpa, tak? O, tutaj kolejny, <laughs> zobaczcie, kolejna ściema. Jego niebiańska matka umieściła go w jej łonie. Nie ma czegoś takiego jak niebiańska matka. Tutaj ogólnie jest mowa właśnie o Królowej Niebios. Wiecie, że oni Królową Niebios nazywają właśnie niebiańską matką, podczas gdy w Biblii, w Księdze Jeremiasza jest Królowa Niebios przedstawiona w świetle negatywnym i to tylko negatywnym. Ok? Nie ma czegoś takiego, żeby Królowa Niebios, a tutaj o niej yy, też mówili o Królowej Niebios właśnie, że to jest prawdziwa matka, tak? Że to jest Duch Święty, że Ducha Świętego nazywają Królową Niebios. Zobaczcie, jaka, jakie to jest bluźnierstwo, podczas gdy w Biblii nie ma ani jednego pozytywnego odniesienia do Królowej Niebios. Ani jednego. Jest ona tylko demonem w Biblii. Więc mówienie, że Królowa Niebios to Duch Święty, to zobaczcie, jakie to jest bluźnierstwo. Ok? Yy, uważajcie naprawdę na tą sektę. Zobaczcie, jak oni piszą z dużych liter. Tak? Ja robiłem pierwszy swój filmik, yy, też mówiłem podobne rzeczy, jakie mówię w tej chwili. Tak? Ale chcę dać takie przypomnienie, bo znowu widzę yy, sporo komentarzy, jakie oni umieszczają. Tak? Więc ja chcę po prostu, aby było jasne, że to jest jedna wielka sekta. I to nie tylko ze względu na ich proroctwa, ale głównie ze względu na ich owoce, jak oni przeklinają wrogów. Jak oni, możecie zobaczyć na moich filmikach, modlili się powiedzmy, abym ja poszedł do piekła, tak? Aby ogień mnie spalił i tego typu rzeczy. <laughs> Swoją drogą tak długo się o to modlą i nic takiego mi się nie, nie przytrafiło. A byłem w dosyć niebezpiecznych miejscach, jak powiedzmy chodziłem po górach i tak dalej. Ani włos z mojej głowy nie spadł, tak?
Chwała Jezusowi. Nic mi się nie stało. Ich jest tak wielu i tak wielu modliło się przeciwko mnie, a włos z mojej głowy nie spadł. Ale chodzi o ich owoce, że ich owoce są złe. To są owoce starotestamentowe. Jak uczniowie Pana Jezusa się pytali, czy mamy zesłać ogień na tą wioskę, tak? Jak to uczynił Eliasz, to Pan Jezus im powiedział, nie wiecie, jakiego ducha jesteście. Tego nie ma w tysiąclatce, którą y, czyta sekta Amightywind, ale jest to w innych przykładach. Jezus im powiedział, nie wiecie, jakiego ducha jesteście. Co to oznacza? Że Duch Święty w Nowym Testamencie to duch, który wydaje owoce pełne miłości, a nie nienawiści. Podczas gdy Eliasz, jak to uczynił, to Bóg nie miał, nie miał mu tego za złe. Kiedy to było w Starym Testamencie, to w Nowym Testamencie już to w ten sposób nie działa. A oni żyją według Starego Testamentu. I to dokładnie naprawdę widać. Zobaczcie jeszcze raz, wejdziemy na sektę Amightywind i tutaj naprawdę, nie tylko jeżeli chodzi o promowanie języka hebrajskiego, który jest językiem głównie właśnie ze Starego Testamentu, ale chodzi o to, że oni przestrzegają tych wszystkich świąt. Skupiają się na szabatach, na niejedzeniu wieprzowiny, na tego typu rzeczach. I oni uważają, że to czyni ich świętymi, ale to, że przeklinają swoich wrogów, jak to ten człowiek czynił, błogosławię cię, Adamie, mam nadzieję, że kiedyś się ogarniesz, chociaż lata lecą. <laughs> Brońmy małe dzieci. Świetnie. Wspaniale. Tylko broń swojej duszy, bo zmierzasz do piekła w tej chwili, Adamie, Able Waterwalkerze. Za to, jak postępujesz. Ten człowiek modlił się za mnie, do kamery modlił się za mnie, żeby ogień mnie spalił, tak?
Yy, mówił modlitwy potępiające mnie. Więc to, to jest człowiek, który ogólnie manipuluje, kłamie i jeżeli się nie nawróci, to pójdzie do piekła na wieki wieków, podobnie jak ta prorokini Eliszeba. W tej sekcie takie rzeczy miały miejsce, że ja bym mógł tu opowiadać naprawdę godzinami, jakie oni złe owoce wydawali, jak kłamali, manipulowali, jakie okropne rzeczy robili. To by były tematy na, na godziny, tak? Dlatego mam naprawdę bardzo dużo filmików na ich temat. Ale, ale co do tego filmiku myślę, że mógłbym zakończyć. Jeżeli, tak jak mówię, jeżeli widzisz tego typu komentarz, tak, z dużych liter powiedzmy Bóg Jahwe, imieniu Yahushua, to używanie hebrajskich zwrotów shalom. Shalom oznacza pokój niby, tak? A zobaczcie, dają te serduszka, ładne znaczki, aby zwieść ludzi, tak? Poprzez pochlebstwa. Oni są tacy mili do czasu, jak, jak od nich nie odejdziesz. Przychodzisz do nich, wszystko jest ładnie, pięknie. Są dla ciebie mili jak w każdej sekcie, tak? Ale w momencie, kiedy zaczynasz zadawać im niewygodne pytania, to nagle przestają być tacy mili. Nagle dają cię na listę wrogów, kiedy od nich odejdziesz i modlą się przeciwko tobie, abyś poszedł do piekła. Tacy oni są miłosierni właśnie, tak? Także nie dawajcie się zwieść na ich miłe słowa, tak? Okej, ten filmik to takie przypomnienie yy, na temat tej zwodniczej, obrzydliwej sekty diabelskiej Amightywind, yy, która niedługo będzie miała swój koniec i tak, tak, ponieważ yy, ta prorokini Eliszeba yy, ma, ma już swoje lata i zapewne niedługo umrze, więc nie wiadomo, kto będzie dalej prowadził tą sektę i dawał takie fałszywe proroctwa. Może ten Abel Waterwalker, no ale on już też ma swoje lata, więc e, ta sekta już długo i tak nie potrwa, tak? No ale póki jest, to ostrzegam, abyście w to nie weszli. Bo wielu ludzi jak stamtąd odchodzi, to potem w ogóle niektórzy z nich tracą wiarę w Boga, tak? Więc lepiej w ogóle w to nie wchodzić. A jeżeli dopiero wszedłeś, odejdź jak najszybciej, tak? Im szybciej, tym lepiej. Ok, dziękuję za uwagę, pozdrawiam.